Gościmy dzisiaj pana profesora doktora habilitowanego Jacka Leociaka, kierownika Zakładu Badań nad Literaturą Zagłady w Instytucie Badań Literackich Polskiej Akademii Nauk, członek założyciel Centrum Badań nad Zagładą Żydów, redaktor rocznika Zagłada Żydów Studia i Materiały. Opublikował liczne książki, między innymi Getto Warszawskie wspólnie z Barbarą Engelking, Doświadczenia graniczne, Spojrzenia na warszawskie getto, książkę Młyny Boże, która wyszła w wydawnictwie Czarne, dobrze pamiętam? Tak.
Tak.
Nominowana ta książka była do jednej z najważniejszych nagród literackich w Polsce, czyli Nagrody Literackiej Nike. Biografię ulic, za którą otrzymał Nagrodę Clio, Wieczne Strapienie oraz Warszawski Trójkąt Zagłady. Książka była nominowana do Nagrody Literackiej Miasta Stołecznego Warszawy. Oprócz tego pan profesor wydał antologię Archiwum Ringelbluma razem z panią Martą Janczewską. W dwa tysiące dziewiętnastym roku pan profesor został uhonorowany prestiżową nagrodą imienia Kazimierza Wyki. A miałem okazję poznać osobiście pana profesora, to było pierwsze nasze, jak do tej pory jedyne, a dzisiaj, dzisiaj się ponownie spotykamy, w czerwcu w Warszawie podczas przyznawania Nagrody Literackiej Miasta Stołecznego Warszawy. Pan profesor otrzymał główną nagrodę w dziedzinie książki o mieście Warszawa. Książki, która tutaj w tej krótkiej notce, którą wam przeczytałem, nie jest wymieniona. Książka zatytułowana Podziemny Muranów i jak rozumiem, to jest chyba najnowsza, ostatnia tak. książka pana profesora.
I teraz ta książka, ona wyrosła z takiej, z takiej potrzeby opisania czegoś, i wracam do pana formuły, bo to jest bardzo trafna formuła, opisania czegoś, czego nie widać, ponieważ, ponieważ po getcie warszawskim, które e, zostało utworzone przez Niemców i zamknięte w listopadzie czterdziestego roku, tysiąc dziewięćset czterdziestego roku, później i taką, taką, takim, takim punktem kulminacyjnym historii getta to było lato tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku, czyli ta wielka akcja likwidacyjna getta, wysiedlenie Żydów, przetransportowania, deportacja ich do obozu zagłady w Treblince. Warszawskie getto było największym gettem w Europie okupowanej. I teraz ta książka stara się Opisać coś, czego już nie ma i nigdy nie będzie. Co jest powietrzem, pustką. Bo na tym Morzu Martwym po getcie warszawskim powstało nowe osiedle Muranów po wojnie. Tuż po wojnie, w tysiąc dziewięćset czterdziestym dziewiątym roku zaczę-, za-, zaczęto wznosić ten Muranów. I teraz to, co jest taką no, specyficzną cechą Muranowa, to jest to, że on był budowany na gruzach, ponieważ tych wszystkich gruzów, które tam zalegały, nie sposób było wywieźć przy ówczesnych technicznych możliwościach. Wywożono oczywiście te gruzy, oczyszczano ulice, ale oczyszczenie całego terenu z gruzu było technicznie niemożliwe i dlatego mówimy w takim właśnie symbolicznym skrócie, że Muranów powstał z gruzu, z gruzu gettowego i na gruzach gettowych. I Lachert specjalnie zostawił gruzy na Muranowie, żeby jakby Muranów, to osiedle Muranów uczynić takim pomnikiem. On był doskonale świadomy, gdzie buduje. On wiedział, że buduje na gruzach getta, na miejscu, w którym skończyło się, skończyła się wielosetletnia historia Żydów warszawskich. Sobie wyobraźcie, jak, ile, ile tych rzeczy zalega wciąż w, na całym obszarze Muranowa. Ale tam są nie tylko rzeczy, tam są również ludzkie szczątki. Wciąż. I teraz ten Muranów stoi nie tylko na fundamentach starych gettowych kamienic przedwojennych, nie tylko na mnóstwie tych rzeczy gdzieś tam w, w, w ziemi wykopanych, ale również tam są szczątki ludzkie i one są odnajdywane, opleciona kawałkiem korzenia. I ten korzeń jest, można powiedzieć, symbiotycznie tak wlany, wlewa się w tą łyżeczkę. On go, on jej nie dotyka, on jej nie oplata, to jest źle powiedziane, on wrasta w tą łyżeczkę. Co się mogło stać? No, po prostu ona leżała sobie w ziemi, ale ziemia żyje. No, na Muranowie. Muranów jest teraz jednym z najbardziej, jedną z najbardziej zielonych dzielnic, tam jest mnóstwo drzew.
I na gruzach rośnie specjalny gatunek takich roślin, to się nazywa ruderalne rośliny. On te, które nie potrzebują jakichś dobrych warunków glebowych, prawda, które są na tyle silne, że mogą te swoje korzenie zapuszczać wśród gruzów. I coś takiego się stało z tą łyżeczką. Nagle jakaś roślina tam w pobliżu zaczęła rosnąć i ten korzeń e, po prostu przez lata całe pod ziemią, on żył, a ona nie żyła, prawda? I on się wplatał i wrastał w nią. I nagle wyjmujemy z ziemi coś takiego. Na taką, tak, ta łyżeczka to jest właśnie taki sygnał, że pod ziemią jest cały obszar, niezmierzony obszar życia Muranowskiego. Taka potrzeba pisania, zapisywania tego świata, który wokół nas przepływa, ona była szczególnie ważna właśnie, w, jest w ogóle szczególnie ważna w takich sytuacjach kryzysowych, w takich sytuacjach y, y, ekstremalnych, w takich sytuacjach, gdzie ten porządek świata się wali, prawda? I to, co jest charakterystyczne dla zagłady e, i dla tych, którzy stali się ofiarami zagłady, to jest świadomość tego, że dzieje się coś niezwykłego i że jest, odczuwa się też taką jakby wewnętrzną powinność, żeby to zapisać. I, i, i jest taka sytuacja, że wiadomo, że już nie sposób siebie ocalić, że zginiemy prędzej czy później. Nie mamy szans. Nie mamy szans. Ale w jaki sposób można siebie jednak ocalić w tej zagładzie? No właśnie zapisać siebie. Ocalić na papierze. Zapisać swoje imię i zapisać to, co ja przeżywam, to, co ja dozna, czego ja doznaję, prawda? I w tej książce przy, przy, <coughs> wykorzystuję przede wszystkim te świadectwa, które powstały tam i wtedy, to znaczy w czasie getta albo po stronie aryjskiej, w ukryciu, prawda? Ale, ale tam i wtedy na gorąco. Wtedy, kiedy nie było jeszcze tej świadomości końca. Pierwsza odpowiedź na pani pytanie to jest to, że te dzienniki, one były pisane i były ukrywane. Były zakopywane, ale nie tylko pod ziemią, pod ziemią archiwum Ringelbluma, w tym konkretnym miejscu. Ale ludzie chowali to w, różnym, w różnych miejscach. We, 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 we framudze drzwi. Ale w latach dziewięćdziesiątych Ja brałem to, przynosili mi archiwiści zamówione, ja to brałem gołymi rękami. Co jest skandalem. To jest przekroczenie wszelkich reguł. Powinienem właściwie być aresztowany dzisiaj, gdyby ktoś zobaczył, że ja coś takiego robię. Ale wtedy, trzydzieści lat temu, nie było tak. Nikt, nikt mi nie dawał żadnych rękawiczek, nic, ja to brałem. I ja jakby, no wie, wiecie, no ja brałem te, te, te autentyczne karty, zapisane, bo tam jest sporo dokumentów pisanych na maszynie też, tak? Klasycznej maszynie, ale są rękopisy. Ważną rzeczą jest to, dla, dla mnie osobiście, że ja się urodziłem na Muranowie. To już wam mówiłem. Urodziłem się na tym Muranowie, czyli na tym terenie po getcie i bardzo długo nie miałem w ogóle świadomości tego, gdzie mieszkam. A jednocześnie, jak tam jako chłopak, tam młodszy, starszy, bawiłem się gdzieś, no i wśród tych podwórek, no przecież mój dom stał na tym nasypie gruzowym. Jak tam się gdzieś w ziemi kopało, no to właśnie te rzeczy wypadały. Bardzo ważne, bardzo ważne. E, mógłbym długo na nie odpowiadać, ale muszę odpowiadać krótko. Więc tak. E, w, niestety, mówię niestety i zaraz się zorientujecie, dlaczego mówię niestety. Niestety jest tak, że w wielu takich tekstach po wojnie powstałych o Januszu Korczaku, artykułach e, wspomnieniowych, mówi się tak, no Korczak dokonał jakiegoś heroicznego czynu, że nie uciekł z getta, bo, a bo trzeba wiedzieć, no, no Korczak był wtedy postacią legendarną już, wtedy, za życia swojego, bardzo znaną, mającą mnóstwo przyjaciół, mógł, mógł tam dojść. No i teraz naj, najważniejsza, najbardziej dramatyczna historia. Jeszcze na Umschlagplatzu, jak Korczak był, podbiegali do niego urzędnicy Judenratu i mówili mu, chodź, my tu już wszystko załatwiliśmy, wychodź z tego Umschlagplatzu, ukryjemy cię. Nie, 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 nie poszedł i wsiedli do tego wagonu. I teraz trzeba znów wiedzieć, to są wagony bydlęce, tak? Kryte takie wagony. Tam ładowano do tych wagonów sto, sto pięćdziesiąt osób. Potworny ścisk. Nie można się było ruszyć. Wagony były wysypywane wapnem niegaszonym.
I to wapno wydzielało ten, no taki, no, no smród, prawda? Zabierało powietrze. No to, to był horror. Warunki, w jakim e, e, Żydzi jechali do Treblinki, były straszne i długo to trwało bardzo, bo z, z Warszawy do Treblinki jest niecałe sto kilometrów. Taka jedna z najbardziej znanych na świecie polskich postaci, polskich, polskich i żydowskich, prawda? Polsko-żydowskich, ta jego żydowskość była dla niego samego problemem, prawda? Ale na pewno czuł się Polakiem i na pewno czuł się Żydem jednocześnie, prawda? I, i, i to jest, to jest to zwycięstwo, prawda? On jest, on jest cały czas. Historia. Manipulacja historią różni się od debaty historycznej między innymi tym, że chce narzucić, znaczy efektem manipulacji historii jest narzucenie jakiejś jednej wersji, jednej wizji i przedstawienie tego jako jedynej prawdziwej, jedynej słusznej i tak dalej. Że nie ma żadnej dyskusji już na ten temat. I przed tym się musimy bronić i musimy wiedzieć, że to nie jest właśnie tak, że jakby wiedza jest takim, ona powstaje, ona jest w ruchu, ona, ona, ona jest pewnym procesem. No. Ale jeśli w ogóle wszystko olejemy, jeśli już nic nas nie będzie interesować, no jeśli będziemy sprawdzać w telefonie tylko ile kosztują buty czy tam coś, mówię, mówię, bo jak ja na przykład jeżdżę w metrze jestem, czy w, w autobusie, stoję i widzę, no oczywiście wszyscy w ogóle mają telefony, wszyscy siedzą w telefonach. Z dziewięćdziesiąt dziewięć procent pasażerów ma telefon. No ja stoję i siłą rzeczy widzę, co jest na tym ekranie. I mówię wam, bardzo często widzę, młodzi ludzie przeglądają tam jakieś oferty takie właśnie z ubrań. Nie tylko to na pewno, ale ja, ja akurat to widzę. To nie jest jedyne źródło wiedzy o świecie.
E, więc powiem tak, że w swoim imieniu, mam nadzieję, że nie tylko w swoim, e, dziękuję za to, co pan robi, za to, co pan pisze i za to, co pan mówi. Bardzo dziękujemy.
Dziękuję bardzo.